Witam serdecznie siostrę w naszym studiu Centrum Medialnego Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzisiaj będziemy rozmawiali o siostry posłudze w Ameryce Południowej. Niezwykłe to miejsce. No i siostra jest związana z jednym z państw właśnie z Ameryki Południowej już od ponad trzydziestu lat. I jak to się zaczęło? Właśnie ta posługa, ten pomysł na to, żeby wyjechać za granicę.
Moje imię jest siostra Bejzyma Jodłowska, jestem ze Zgromadzenia Sióstr Służebniczek Dębickich. I wielką moją pasją była, jak wstąpiłam do zgromadzenia, pasją, żeby wyjechać na misję. Zawsze marzyłam o wyjeździe na misję do Afryki. Później w czasie mojej formacji, tej początkowej formacji tu w Polsce, złożyłam moje podanie, żeby wyjechać na misję, prawda? I była taka okazja, żeby wyjechać na misję do Boliwii, taka potrzeba ze, ze strony zgromadzenia wyjazdu do Boliwii, więc złożyłam moją podanie i przyjęto moją, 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 moje podanie i zaproponowano właśnie Boliwię. I wiedząc, że nie ma tutaj blisko, nie ma takiej bliskiej możliwości wjazdu do Afryki, więc zgodziłam się, żeby wyjechać do Boliwii i od trzydziestu czterech lat posługuję tam na misjach w Boliwii w naszym zgromadzeniu.
To wyobrażenie o właśnie misji w Boliwii, a rzeczywistość. Jak te dwa światy wyglądały? To zderzenie już z tą prawdziwą Boliwią.
Na pewno jak człowiek wyjeżdża, to ma takie wielkie, wielka pasja, jakieś coś, coś zobaczyć, coś nowego. I dla mnie jako, osobiście dla mnie jako posługa misyjna to było pomoc właśnie tym biednym ludziom. Być wśród nich, pomagać im, wspomagać ich w ich życiu takim, w codziennym życiu, życiu religijnym, życiu codziennym, prawda? Więc jak tam człowiek zajechał, to, to, to była duża różnica, duża różnica między, między Polską, którą zostawił w latach, w latach osiemdziesiątych, bo wyjechałam w latach osiemdziesiątych, koniec osiemdziesiątych, a zajechałam tam właśnie do Boliwii w latach też koniec osiemdziesiątych. To była duża różnica kulturowa, yy, myślenie tych ludzi, ich podchodzenie do, do, do życia religijnego, ich praktyka tego życia, życia religijnego, chrześcijańskiego. To bardzo duża różnica. Człowiek po prostu musiał się tylko jakoś mm, dostosować, żeby to pomagać tym ludziom odkrywania Bogu w tych, Boga w, tych, w tej codzienności ich tak zróżnicowanej dla nas, jako, jako Europejczyków, jako Polaków.
Co siostrę najbardziej właśnie zaskoczyło?
Najbardziej mnie zaskoczyło ich e, wielki kult do świętych, do świętych. Tam mają, tam czczą najwięcej to figurki ich świętych, ubierają, stroją, też wychodzą z figurkami na, na procesje, takie bębenki, śpiewy, tańce. To najbardziej chyba tak człowieka y, uderzyło we mnie, no bo tutaj w Polsce nie mamy. Mamy procesję, mamy ten kult świętych, ale to jest, odbywa się w, w innym takim, w innym takim atmosferze religijnej, prawda? Więcej ciszy, skupienia, a tam ludzie są, no są takie specyfika tych ludzi, takiej radości i oni to jakoś tą, tą swoją radość też chcą Bogu okazać i, i tańczą, i, i, i śpiewają, i, i no wszystkie te instrumenty, jakie tylko mają, to z tym właśnie wychodzą i tym W tym uczestniczą właśnie w takich procesjach do, do, do świętych swoich.
Rozumiem, że siostra przejęła trochę też tej specyfiki boliwijskiej.
No nie wiem, czy, <laughs> czy aż tyle przejęłam, no ale na pewno też, też się udziela. Pobyt w, w, wśród tych ludzi też nam nas się udziela też, no, taka, taka radość i oddanie do, no, do, do tych ludzi. To.
Jak się buduje ten proces zaufania? Jak wygląda ten proces budowania zaufania, prawda? Bo siostra przyjechała do nowego środowiska. No jak te pierwsze relacje wyglądały, jak one się budowały i budują, podejrzewam, na przestrzeni tych wielu już lat.
No na pewno jak się człowiek zajedzie do jakiegoś innego kraju, to najpierw jest po prostu zapoznanie się z tą kulturą, zapoznanie się z, z, ich, z ich obyczajami. To tak do, do dwóch lat, dla mnie przynajmniej w moim wypadku, byłam we wspólnocie, gdzie były same siostry misjonarki. I ja się przyglądałam jej pracy, uczestniczyłam również w różnych e, takich pracach sióstr, prawda, tam w katechezie, w przygotowaniu do sakramentów świętych, e, byłam też nauczycielką w szkole, więc najpierw było takie przyglądanie się, e, jak to wszystko wygląda, aby potem móc łatwiej zrozumieć i wejść w tą kulturę, prawda, jakoś przyjąć ich, ich jako, jako naszych braci i również jakoś tak do nich docierać w ten sposób, że takim zaufaniem, bo oni jak się nie przekonają do człowieka, jak nie mają zaufania, to daleko od nas stoją. No tak, a <laughs> tak, po prostu trzeba poczuć ich i docenić tobie ich kulturę, docenić to wszystko, co oni, oni mają i pewno trzeba niektóre rzeczy takich, w takich rytach chrześcijańskich, no, no, w tym naszym, no, trzeba oczyszczać, prawda, no, tłumaczyć im, jak to wygląda nasza wiara w Boga, jak oni do tego Boga do, do, mogą też docierać, tak, oni docierają, tylko jakoś tak zbliżyć bardziej do Boga, to potrzeba po prostu dużej wyrozumiałości, zapoznania, no i ukochania tego, ukochania, bo oni to czują, oni to czują.
No właśnie, dlatego to pytanie było. Jakim państwem jest Boliwia? Bo y, bardzo rzadko docierają do Polski informacje właśnie z Boliwii. Najczęściej mówimy ogólnie o Ameryce Południowej, czasami Meksyk, częściej na pewno Brazylia, Argentyna, a te jednak mniejsze państwa są na pewno mniej znane, takie jak Paragwaj, Boliwia na przykład, czy Ekwador. I jakim jest państwem właśnie to państwo, w którym siostra pełni posługę?
Terytorialnie jest bardzo duże państwo, trzy razy większe od Polski, prawda? Jest bardzo takie zamknięte państwo, bo państwo Boliwia leży w środku kontynentu i nie ma dostępu do morza, więc też mm, myślę, że też bardzo mało się mówi o, o Boliwii, bo nie ma eksportu, importu z Boliwii, prawda, jeżeli chodzi o, o nawet i takie produkty. Nasz misjonarzy pracuje też, jako pol, polski misjonarzy pracuje ponad sto misjonarzy w, w, w Boliwii, prawda. To może tak Polska zna ze strony takiej misyjnej, od tej strony, od strony misjonarzy, bo nie ma takich świeckich ludzi, którzy tam pracują. Może więcej inwestycji w Chile, w Argentynie, w Peru, gdzie mają ludzie możliwości, a w Boliwii no, no jest krajem biednym. Jest krajem biednym, więc tam pewno też mało, mało ludzi dociera do, do takich krajów, może turystycznie, a jeżeli chodzi o taką jakąś pracę, czy, czy to, to, to nie docierają tam do Boliwii.
Czego najbardziej ludzie tam potrzebują?
No, jeśli zależy na jakim, na jakim poziomie, prawda? Na poziomie religijnym jest bardzo duża potrzeba misjonarzy. Są regiony, że terytoria, że o, nawet diecezje, że czternastu, piętnastu księży na całą diecezję. To najbardziej taka, taka potrzeba. Sióstr zakonnych, prawda? To jeżeli chodzi o takie o życie religijne dla tych, dla tych ludzi, to, no to podziwiać ich, że żyjąc w oddali od, od, od kościołów, daleko od, gdzieś w górach, od, od jakiejś kaplicy nawet yy, katolickiej, że ta, ta wiara w nich jednak tkwi, prawda? Mają to, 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 tą wiarę do Boga, mimo że są tak rzadko odwiedzani i przez, przez misjonarzy i, i no, do, bo docierają czasem raz, dwa razy do roku do takiej wioski oddalonej w górach. No to jest naprawdę <laughs> podziwiać tych ludzi, że w nich ta wiara jeszcze, no, ta, ta, ten ogień, ten, ten, ten płomień tej, tej, tej miłości do Boga i ta wiara jeszcze w nich jest. Naprawdę to, to, to trwa w nich, prawda? No jest krajem religijnym. Boliwia, no, wszyscy się deklarują, że są religijni, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no ale jeśli chodzi o praktykę, to, to inaczej to wygląda, prawda? Inaczej to wygląda. Na przykład chrzest święty, no to te dzieci tam przyjmują, mając roczek czasu. I taki mają zwyczaj obcinania włosów, yy, przypinają, yy, na dziecku przypinają takie pieniądze, to taki, mają taki zwyczaj, no wiadomo, że to nie jest związane z chrześcijaństwem, prawda? No ale to, że przyjdą do kościoła, że
Gdzieś tam z, z wcześniejszych religii jakiś, rozumiem, tak?
tak, tak, to oni mają potomkowie Inków, prawda, to jeszcze mają tak, jeszcze Aymara i Quechua tam były, to, to wiadomo, to są inne, te kultury wcześniejsze. Było to ewangelizowane przez Hiszpanów, prawda, bo to była kolonia hiszpańska i na pewno wiele takich, takich zwyczajów hiszpańskich tam pozostało w tym, w tych, w tym kraju tam i nawet w tym, bo to jest przekazywane, prawda, z pokolenia na pokolenie.
Jakie wyzwania siostra na dzisiaj sobie stawia, pełniąc posługę właśnie w Ekwadorze?
I obecnie jest, tak, w Boliwii.
W Boliwii, przepraszam.
<laughs> Obecnie pracuję właśnie w tym w domu dziecka w sierocińcu, dzieci opuszczonych, osieroconych, tak pozbawionych jakiejś opieki rodzicielskiej. Właśnie pracujemy w tym domu dziecka z siostrami Boliwijkami, tam mam dwie siostry rodzone, Boliwijki, rodowite Boliwijki. Więc dla mnie wielkim takim wyzwaniem jest, jest bycia jeszcze wśród nich, no, żeby być przy nich, żeby im pomagać jeszcze wzrastać w wierze, no i również pomagać tak y, społecznie, bo tam misjonarze to też dużo takich pracy społecznej, socjalnej no, realizujemy, nieprawda? Więc jeszcze, póki mam jeszcze siły <laughs> i zdrowie, to bym chciała jeszcze posłużyć tam jeszcze kilka lat tym, tym ludziom, być z nimi. Pokochałam, naprawdę pokochałam Boliwię i jakoś czuję się tam bardzo wśród nich przyjęta i
I za Afryką się nie tęskni już.
no tęsknię, no to chyba nie wiem. <laughs> Afryką tęsknię, no jest Boliwia, więc teraz realizuję tam misję, gdzie, gdzie mnie posłano.
Jasne. Jak się siostrze podoba na KUL-u? Robimy wspólny projekt, można powiedzieć.
No właśnie, zostałam zaproszona przez Matkę Generalną, żeby właśnie, żeby uczestniczyć w tym projekcie, właśnie w języku hiszpańskim, tam tłumaczenia hiszpańskie. Przyjechałam tu, kiedy byłam tu już dwa tygodnie temu, spotkałam taką bardzo um, miłą i sympatyczną ekipę właśnie tu tego Centrum Medialnego. No jestem zauroczona, bo byłam po raz pierwszy na, tutaj na uniwersytecie. No i gratuluję, gratuluję takiego pięknego, pięknego centrum medialnego, no i w ogóle jako, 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 jako uniwersytetu, prawda, jako, jako uczelni, no bo jest bardzo znana, znana jest na, nawet i wśród y, niektórych y, biskupów Boliwii, którzy są obcokrajowcami, jest znany K U L jako, jako uniwersytet, jeden z takich lepszych uniwersytetów, no, w Europie.
A już niebawem efekty naszej współpracy, oczywiście także na antenie. Dziękuję serdecznie siostrze za dzisiejsze spotkanie i za tą fantastyczną rozmowę.
<laughs> Ja również dziękuję, niech Bóg błogosławi i zapraszam do Boliwii.